Numerze sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Gołąbek z linii olimpijskiej, piękny samczyk. Tutaj jeden z kolegów likwidował rozpłód. Zakupiłem tam kilkanaście gołębi i w tym właśnie są te trzy gołębie, można powiedzieć takie specyficzne. Przepiękny samczyk, piękna budowa, ładny gołąbek. Gołąb jest z szesnastego roku, stary gołąb rozpłodowy, widzą koledzy, tyle siedział w rozpłodzie. To jest sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Tutaj mamy rodowód gołąbka sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Gołąbek pochodzi po, e, tutaj tym słynnym super samiec rozpłodowy od Lipowiecki Marek Nakrapiany, po, gołąb, po gołębiu jedenaście trzydzieści cztery trzynastego roku, który tutaj wydał czołowe gołębie razy gołąbki po tej złotej parze Fabra sto pięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt jest matka, to jest siostra, to jest siostra tutaj lotniczki Polski trzy trzydzieści dziewięć, konficer po tej złotej parze z Fabrów ten siedemset jedenaście i sześćset osiemdziesiąt pięć jest to samczyk. Także myślę, że bardzo ładny samczyk, piękny gołąbek. Jest to samiec. I tutaj mamy samiczkę, gołąbek dwudziesty drugi rok o numerze pięćdziesiąt jeden zero dwa. Jest to samiczka dwudziestego drugiego roku, oryginalny rumiński. Tak widać, jak gołąbek jest złożony. Piękna samica. Jak ktoś szuka całej pary rumińskich, czy samczyka lub samiczkę, to śmiało można dzwonić. Numer gołębia to jest pięćdziesiąt jeden zero dwa. I gołąb o numerze pięćdziesiąt jeden zero dwa pochodzi znów z tej złotej pary siedem, siedemset jedenaście razy sześćset osiemdziesiąt pięć. I tutaj mamy po samicy jedenasty as Polski, gołąb z drużyny wicemistrza Polski, jedenasty as Polski kategorii G. I tutaj super latały w tych szybkich lotach. I tutaj mamy znów, tak jak powiedziałem, z tych najlepszych gołębi, z gołębi właśnie Fabra. Tu jest rodowód. Jest to samica po jedenastym asie Polski w G, także warto sobie zapodać. I tutaj mamy kolejnego gołębia, jest to numer gołębia sto siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt sześć.
sto siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt sześć. I jest to gołąbek znów po dwóch fabrach. Ojciec superlotników, tutaj złota para też. I to jest po synie dziewięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt sześć szesnastego roku. A matka też jest tutaj, te, to, to są te dwie złote takie pary, można powiedzieć, Rumińskiego najlepsze gołębie. Trzeci as Polski, siostra olimpijki. Trzeci as Polski, kategoria A. Także widzą koledzy, że tutaj znów się kłaniają najlepsze gołębie Rumińskiego. Także jest to też samiczka, piękny gołąbek, ładnie zbudowany, poukładany. Myślę, że wartościowy materiał do rozpłodu, także zapraszam serdecznie.